Cześć moi drodzy, ja jestem MaC, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka.
To oczywiste od dawna.
I dzisiaj wyruszymy, no, w niedaleką podróż, więc y, ja może się prześpię.
Tak.
I jeszcze wam pokażę, bo wczoraj wykonaliśmy misję związaną z Angusem i Hankiem, szczerze mówiąc przez przypadek. I teraz Skip chce się dowiedzieć, kto jest, e, kto to po prostu za tym stoi, kto stoi za ich śmiercią.
Tak.
E, nie wiem szczerze, jak się tego dowiedzieć. Ewentualnie zrobimy tą misję kiedy indziej, zrobimy później, ewentualnie też przypadkiem, jak było ostatnio. E, no a dzisiaj, moi drodzy, pójdziemy do kanionu. Tutaj mamy Francisco, tam na samej górze stoi.
Można na tym polegać.
Nie wiem, czy go widzicie. E, no i właśnie, e, moi drodzy, my musimy się dostać do budynku Grega.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
E, ogólnie tak, Francisco został wynajęty właśnie przez Grega do pilnowania jego budynku. Greg ogólnie wypłynął, nie wiem po co, szczerze mówiąc, ale gdzieś po prostu on sobie wypłynął i go teraz nie ma. I Francisco pilnuje jego budynku. I my słyszeliśmy, że właśnie w budynku Grega, pilnowanym przez Francisco, znajduje się strój bandytów, którego musimy, który musimy znaleźć po to, żeby dostać się do Kruka. Czyli to jest, można powiedzieć, główna misja. I my dostaliśmy informację od pewnego, od pewnego mm, pirata, że Francisco kiedyś sobie poszedł do kanionu, co nie? I tam zgubił pewien przedmiot, który znajduje się gdzieś w jaskini. No i mm, ogólnie podobno, gdy ten przedmiot damy Franciscowi, to wtedy może on nas wpuści właśnie do tego budynku Grega, w którym znajduje się oczywiście brzytwiak, w którym znajduje się oczywiście strój kąsacz? No, w którym znajduje się y, ten strój. O mój Boże. O mój, oh my goodness. O, w czapę. Chwileczkę, nie jest takie ciężkie nawet. No, dobra, jest ciężkie. To ma cholernie dużo życia.
Co to jest? To jest coś pod zębacza chyba. Ale zobaczcie, jakie to jest szybkie. Jezu, jak to wrzeszczy. Odejdźcie ode mnie wy. E, dobrze, czyli coś czuję, że trzeba go to zabić w jakiś inny, lepszy sposób. E, tylko jaki? Mm, musimy, moi drodzy, gdzieś znaleźć jakąś półkę skalną, na którą wbijemy i te e, brzydkie stwory zabijemy z, z tego miejsca. E, tutaj coś mamy, zobaczcie. O, tam jest też jakiś brzytwiak. No co, dzisiaj posiedzimy troszeczkę, ajajaj, w kanionie. Dobra, udało się. On tu nie wejdzie. Chyba. To jest chyba jakiś hardkorowy zębacz. Jakaś jego wersja, wiecie. Chociaż nie, sto osiemdziesiąt doświadczenia mamy, czyli normalnie. Aha, i właśnie słyszałem, że w kanionie, w kanionie znajduje się wrak samochodu? Coś takiego słyszałem. Zaraz zobaczymy. Pełzacz, pełzacz. Pełzacz, pełzacz jest jeszcze spoko do pobicia. Jak sami widzicie, widzicie nawet. Nie jest to ciężkie stworzenie. Wejdźmy kawałek dalej. Dobrze, to mamy pełzacza wojownika, czyli damy sobie spokój. Przyjdziemy tutaj może kiedy indziej, moi drodzy, gdy będę miał lepszą postać. Dobrze, teraz skupmy się na, na tych brzytwiakach. E, czekajcie, my pobiliśmy tego chyba z tej półki. Tak, tak, bo tutaj się znajduje ten brzytwiak. No a tamte bym proponował jakoś tutaj przyzwać. Czarem najlepiej. One do mnie podejdą i wtedy je zabijemy. O cholera, jasne. Chyba że tak. Dobry ten czar jest. Tak propos. Aha, nic nie ma z brzytwiaka, dobra.
Nic tu nie ma.
E, Okej, dalej nie idę, bo nie wiem, co jest przede mną. Wez, wezmę kuszę i będę widział, co jest. Kaktusy kują? Nie kują kaktusy, życie mi nie schodzi. A Gothic nie... A, czy, a bezimienny nie mówi ała. Yy. Dobrze, wejdźmy tutaj. Będę się czuł bezpieczniej, cholera jasna. Nie, ja zapiszę grę. One tak już przychodzą z daleka, mnie widzą i już na mnie biegną. Yy, Zapiszę grę na ten save. I pytanie, czy mam jeszcze ten czar fajny. Oj, oj. Dobrze, ale czekajcie, może go pobiję. Tak na osobności. Gdzie on jest? Idzie. Może być ciężko. Oj, ale ładne ciosy otrzymuję nieraz.
Jakbym jeszcze miał tą broń dwuręczną trochę rozwiniętą, ale daliśmy radę, świetnie. Czyli tak, sam, z, ten, z jednym brzytwiakiem damy radę, z większą ilością nie ma szans.
Nie ma czego plądrować.
Błyskawica. To chyba ten czar fajny. Mana, mana. Weźmy tą dużą miksturkę, już stra- niech stracę. W ogóle mało mam tych miksturek. Yy. Gdzie ta błyskawica jest? Tutaj. Jest jeden tylko brzytwiak, uwaga. Gdzie on biegnie? No nie. Strata takiego czaru nie wchodzi w rachubę. Odwal się ode mnie, szczurze. No nie. I idzie na mnie, zobaczcie. No czy to nie jest chamstwo? Chodź tu. Tu jest takie lekkie zamieszanie, bo jak jeden jest martwy stwór, to reszta mnie nie atakuje. Dobrze, spróbujmy go jednak zabić tak. Wilk jeszcze idzie chyba. Mój Boże, co tutaj się dzieje? Jedna szkoła przetrwania. I wilkiem damy sobie radę, niech on se przejdzie ładnie, elegancko. No i mnie gryzie teraz od tyłu, no nie. Dobra, już przestał. No giń! La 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 la, dobra. Chodźmy jeszcze na wilka. Dobrze. Dobra, i życie. Tyle powinno styknąć. Wezmę kuszę. No i tak, tu mamy wilka, tam chyba nie ma nic, zaraz tam podejdziemy. Dobrze. Dobrze, obkukajmy tutaj to miejsce. Nie ma nic ciekawego chyba, tylko roślinki. Wiecie co, ja je wezmę, bo mam mało miksturek, mogą mi się one przydać. Zawsze te dwie coś tam dadzą. Dobrze, idziemy dalej w takim razie. Tam jest jakiś obóz. Polny pełzacz i wilk. Dwa wilki nawet. Trzy. Taka mała wataha, można powiedzieć. Cztery. Jeszcze jeden. Pięknie. Tam jest takie konkretniejsze miejsce też, zobaczcie. Podejdę tam. Tak z czystej ciekawości. O, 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 chwila, coś tutaj się znajduje. Możemy pokopać. Zaraz zobaczymy, co tutaj będziemy mieli.
I...
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Skórzany miecz. Oj, runę mamy jakąś. Coś jeszcze, ale co to za runa jest? Pytanie. Runa, runa, runa. Tutaj mamy teleportacja do przełęczy góry, do zamku. No to te mieliśmy dwie. Chyba że to jest taka runa do, do tworzenia dopiero. Yy, jakiś tam, wiecie. Gdzie ona jest? Tutaj są, tutaj mamy runę. Tak, to jest chyba to. I ta runa służy do yy, wytworzenia dopiero jakiejś runy. Możemy tam się czegoś nauczyć ewentualnie i wtedy będziemy mogli jakąś daną runę... Ork? Jakąś będziemy mogli runę wytwarzać. Ej, no proszę was, orkowie tutaj? Oni są wszędzie. Polny pełzacz. Dobrze, zabijmy tego. Chyba obrywają, co nie? Tak, bo krew leci. E, coś się zacięło, wiecie? Zaryzykuję. Dobra, udało się w końcu. Yy, trzeba szybko życie wzmocnić. Ale ja tych orków, kurczę, nie zabiję raczej. Może być naprawdę ciężko. Yy, gdzie jest ten save? Tutaj. No i tak, moi drodzy, żeby dalej przejść, to albo trzeba tych orków zabić, albo ich ominąć. Jednak zobaczcie, że tam coś mamy jeszcze ciekawego. Ja tam podejdę. Najpierw obadajmy ten teren, a tam się trzymajmy może trochę z dala. Na razie tylko dwóch widzę, więc może bym mógł ich zabić, jednak bym musiał wejść na jakąś półkę skalną. Yy, mamy brzytwiaka. Yy, tutaj czar się kłania. Ej, co jest? Tak słabo? Całe życie ma? Niech będzie, że całe. Damy radę i tak. Kurczę, duży ten kanion jest, zobaczcie na to. Oj, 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 co to jest? Cholera, co to jest? O mój Boże, ale szczerze wygląda to na coś ciężkiego. Spróbujemy, co nie? Czekajcie, grę zapiszę. I co, może najpierw skuszę, co wy na to. Jednak coś czuję, że dwa, trzy razy i będzie po mnie.
Ej, spoko! dwieście dwadzieścia do doświadczenia dostaliśmy, więc nie jest to ciężkie. Może jedynie nam dużo obrażeń będzie zadawał.
Nie ma czego plądrować.
Jednak na trzy bełty poleciał. Krwawy ogar to się nazywa, tak? O ile się nie mylę. O, zobaczcie, tutaj mamy jakieś wejście. W zasadzie biega jak cieniostwór, wow. Oj, oj. I nawet brzmi jak cieniostwór. Cholera. No, jest. Ale fuks.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Dobrze, one nic nie mają. Życie stuprocentowe może sobie teraz załatwię. Yy, Okej. Sprawdźmy jeszcze tutaj to miejsce. O, coś tutaj leży. Skórzany mieszek. Niech będzie. Oj, moi drodzy, coś czuję, że ten odcinek trzeba będzie podzielić na dwa, jeśli chodzi o ten kanion. Yy, więc według mnie <clears throat> pierwsze wrażenie jest dosyć spoko. Dziwnie się tutaj chodzi. No i dobra, moi drodzy, w kolejnym odcinku będziemy dalej zwiedzać tutaj ten kanion. Yy, więc yy, jutro wejdziemy tutaj do tej jaskini, chociaż w jaskiniach zazwyczaj, zazwyczaj są pełzacze. No a w dalszej części może pójdziemy na tych orków, jeszcze ich pobijemy. Więc dzisiaj taki króciutki odcinek. No i okej, to by było na tyle, więc trzymajcie się, moi drodzy, już jutro. Cześć!